Amerykanka Sara nie wychodziła z domu po zachodzie słońca od 10 lat. Jej mąż wiedział dlaczego, ale nie wiedział, jak pomóc. Ich małżeństwo wydawało się definitywnie złamane. Ale nieoczekiwany wyjazd służbowy do Polski i zaledwie 2 tygodnie w obcym mieście staną się początkiem cudu, którego nigdy nie uważali za możliwe.
John stał na balkonie swojego mieszkania w Nowym Jorku i patrzył na ulice, które świeciły neonowymi światłami miasta, które nigdy nie spało, które świeciły tak, jakby noc była dniem, jakby słońce nigdy nie zachodziło. Była 11 wieczorem, a powietrze było gęste od upału, od dymu, od zapachów milionów ludzi żyjących na jednym terenie. Nocni ludzie byli niespokojni, byli niebezpieczni. Byli tymi, których należało unikać, byli tymi, których należało się bać. John wiedział to instynktownie, ponieważ mieszkał w Nowym Jorku 42 lata, całe swoje świadome życie i nauczył się miasta jak podręcznika. Nauczył się jego lekcji bólu, nauczył się jego zasad przetrwania. Wiedział, które dzielnice odwiedzać w dzień, które dzielnice unikać w nocy, które ulice były względnie bezpieczne, które ulice były śmiertelne. Wiedział, jak chodzić, jak trzymać swój telefon komórkowy, żeby go nie ukradli, jak się ubierać, żeby nie wyglądać na bogatego, jak oddychać, żeby wyglądać na pewnego siebie, ponieważ pewność siebie czasem mogła odstraszyć potencjalnych napastników. John był dziennikarzem, pracował w jednej z dużych gazet Nowego Jorku. Pisał artykuły o życiu w wielkim mieście, pisał o ludziach, pisał o kulturze, pisał o tym, jak ludzie żyją, jak ludzie przetrwają, jak ludzie radzą sobie z codziennym stresem życia w jednym z najbrutalniejszych miast na świecie. Jego praca składała się z wywiadów, badań, obserwacji, z bycia na ulicach, z widzenia, co się dzieje, z zapisywania rzeczywistości, zapisywania prawdy, jakkolwiek smutna, jakkolwiek okropna by nie była. Ale John nie spacerował po ulicach Nowego Jorku o 11 wieczorem sam. Nikt nie spacerował po ulicach Nowego Jorku o 11 wieczorem sam, chyba że chciał być obrabowany, chyba że szukał kłopotów. John chodził w dzień, kiedy było jasno, kiedy było bezpieczniej, kiedy przestępcy jeszcze spali, kiedy miasto było bardziej przewidywalne, mniej groźne.
Sara nie wychodziła sama po zachodzie słońca już 10 lat. 10 lat. John pamiętał to, ponieważ pamiętał wszystkie daty, wszystkie wydarzenia, wszystkie momenty, które określiły ich życie. Pamiętał, kiedy przeprowadzili się do tego domu 12 lat temu, kiedy Sara była inną kobietą. Była bardziej żywa, była bardziej szczęśliwa. Była tą kobietą, która spacerowała wieczorem, która chodziła do kina, która spotykała się z przyjaciółmi, która żyła życiem, a nie tylko przetrwała. Ale wtedy wydarzyło się wydarzenie. Wydarzenie, które John wolał nie pamiętać. Wydarzenie, które wydarzyło się 2 lata po ich ślubie.
Wydarzenie, które zmieniło Sarę. John nie pamiętał szczegółów, ponieważ Sara nigdy nie chciała mówić o szczegółach, ponieważ nigdy nie chciała wspominać tego, co się stało, ponieważ wspominanie było bólem, którego nie mogła znieść. Ale wiedział, że to był napad rabunkowy, że to było napaść, która zmieniła ją w samym jej rdzeniu. I po tym wydarzeniu Sara przestała wychodzić w nocy. Przestała spacerować, przestała być tą kobietą, którą była wcześniej. John patrzył na swoją żonę przez otwarte drzwi sypialni. Leżała w łóżku, które było podwyższone, które było ustawione z widokiem na drzwi sypialni, ponieważ Sara chciała widzieć drzwi. Chciała widzieć, jeśli ktoś wejdzie. Chciała widzieć niebezpieczeństwo, które przychodziło. Na jej twarzy był wyraz spokoju, ponieważ spała, ponieważ we śnie mogła zapomnieć strach, ponieważ we śnie była w świecie, który był bezpieczny, który był jej własnym, który nikt nie mógł naruszyć. Redaktor Johna zadzwonił do niego do biura w czwartek rano. Powiedział, że chce, żeby John pojechał do Warszawy, że redakcja zdecydowała robić serię artykułów o europejskich miastach, o tym, jak ludzie żyją w innych krajach, o tym, jaka jest życie, o tym, jak miasta są urządzone inaczej, jak ludzie są urządzone inaczej. Warszawa? Zapytał John, ponieważ Warszawa nie była miejscem, gdzie spodziewał się jechać, ponieważ Warszawa była miastem w Europie Wschodniej, ponieważ Warszawa była zimna, była szara, była tym miejscem, które ludzie nie uważali za główny kierunek dla amerykańskiego dziennikarza. Tak, Warszawa, powiedział redaktor. Chcę, żebyś spędził tam pół roku. Chcę, żebyś zbadał miasto, chcę, żebyś napisał o życiu tam, o tym, jak ludzie żyją, o tym, jaka kultura, o tym, jak różni się Europa od Ameryki. Chcę twoje szczere wrażenia, twoje obserwacje, twoją perspektywę Amerykanina, który widzi europejskie miasto po raz pierwszy.
John nie był pewien. Pół roku to długi czas. Pół roku to znaczy zostawić Sarę, zostawić mieszkanie, zostawić pracę w biurze, zostawić życie, które znał. Ale John też wiedział, że dusił się w Nowym Jorku, że miasto było dla niego więzieniem, że był pochłonięty strachem, że był pochłonięty napięciem, że nie mógł napisać czegoś nowego, że nie mógł zobaczyć czegoś nowego, ponieważ widział tylko to samo, dzień po dniu, tydzień po tygodniu, rok po roku, te same ulice, tych samych ludzi, ten sam strach. Dobrze, powiedział John, zgadzam się. Sara siedziała na kanapie, kiedy John jej powiedział. Była ubrana w sweter, który był za duży dla niej, ponieważ schudła, ponieważ stres zjadł jej ciało, ponieważ zmartwienie zjadło jej wagę. Jej twarz zmieniła się, kiedy usłyszała, że John zamierza jechać. Jej twarz stała się bardziej napięta, bardziej smutna, bardziej przestraszona, ponieważ myślała o tym, że będzie sama. Ponieważ myślała o tym, że będzie w mieszkaniu sama. Ponieważ myślała o tym, że będzie w mieście sama. Na pół roku? Zapytała Sara. Jej głos był cichy, był słaby, był głosem osoby, która była gotowa zaakceptować smutek, która była gotowa żyć ze stratą, która była przyzwyczajona do tego, że życie było trudne. Tak, na pół roku, powiedział John, siadając obok niej. Redaktor myśli, że to będzie dobre dla mojej kariery, że to będzie dobre dla gazety, że to będzie dobre dla naszych finansów. I myślę, że to będzie dobre dla nas, Sara.
Sara słuchała go i kiwała głową. Ponieważ rozumiała, ponieważ widziała, że John był nieszczęśliwy. Będę za tobą tęsknić, powiedziała Sara, jej głos był pusty. Był pełen uznania, że życie było takie, jakie było i ludzie musieli to zaakceptować. John objął ją, objął ją mocno, jakby mógł ją trzymać, jakby mógł ją chronić, jakby jego uścisk mógł uratować ją przed strachem, który zjadał jej życie. Ale wiedział, że jego uścisk nie mógł tego zrobić, że żaden uścisk nie mógł tego zrobić, że tylko życie, tylko zmiana, tylko coś nowego mogło pomóc jej wydostać się z tego miasta. John przyleciał do Warszawy w sobotę rano. Sobotę rano, kiedy lotnisko było zajęte turystami, było zajęte podróżnikami, było zajęte ludźmi, którzy przyjeżdżali do tego miasta, żeby je zobaczyć, żeby je zbadać, żeby je poczuć. John wziął taksówkę z lotniska, a kierowca był mężczyzną około 50 lat, z łamanym angielskim, z ciepłym uśmiechem, z historiami o Warszawie, o tym, jak ludzie żyli tutaj, o tym, jak ludzie kochali to miasto, mimo jego przeszłości, mimo wojny, mimo bólu, który to miasto przeżyło.
Kierowca opowiadał Johnowi, jak ludzie odbudowali miasto po wojnie, jak ludzie wrócili do ruin i zbudowali coś nowego, jak ludzie wybrali żyć, wybrali być szczęśliwi, wybrali być obok siebie, ponieważ historia nauczyła ich, że życie było kruche, że życie było drogocenne, że ludzie byli ważniejsi niż wszystko inne. John słuchał kierowcy i czuł, że coś w nim zaczynało się zmieniać, że coś w jego piersi zaczynało się otwierać, że coś nowego zaczynało wchodzić w jego życie. Jego mieszkanie było na trzecim piętrze starego budynku w centrum Warszawy, w dzielnicy, która była pełna historii. Było małe, było zimne, było puste, ponieważ dopiero co zostało wynajęte, ponieważ czekało na to, żeby ktoś w nim mieszkał, żeby ktoś wypełnił je życiem. John położył swoją walizkę na podłodze i otworzył okna. Otworzył je całkowicie, ponieważ chciał usłyszeć dźwięki miasta. Ponieważ chciał poczuć wiatr, ponieważ chciał być częścią czegoś żywego, czegoś realnego, czegoś, co było większe niż jego samotność. I kiedy otworzył okna, dźwięki Warszawy weszły do jego mieszkania. Dźwięki ludzi, dźwięki śmiechu, dźwięki życia, dźwięki tego, czego John nie słyszał w Nowym Jorku od dawna, ponieważ w Nowym Jorku dźwięki były agresywne, były głośne, były dźwiękami wojny, dźwiękami konfliktu, dźwiękami tego, że ludzie walczyli, a nie cieszyli się. Była 9:00 wieczorem, kiedy John wyszedł na pierwszy spacer po Warszawie. 9:00 wieczorem, w całkowitej ciemności, ponieważ słońce zachodziło o 9:00 w tej porze roku. John był przestraszony, ponieważ o 9:00 wieczorem w Nowym Jorku na ulicach było niebezpiecznie, ponieważ o 9:00 wieczorem ludzie powinni być w domu, w bezpieczeństwie. Ale kiedy John wyszedł na ulicę Warszawy, kiedy zaczął spacerować, kiedy zaczął widzieć ludzi wokół siebie, zrozumiał, że popełnił błąd, że jego informacje były błędne, że jego wyobrażenia o nocy, o bezpieczeństwie, o tym, jak powinno być życie, były błędne.
Na ulicach Warszawy byli ludzie, spacerowali, rozmawiali, siedzieli w kawiarniach i żyli, jakby noc była dniem, jakby ludzie się nie bali. John spacerował godzinami. Spacerował po ulicach, które były mu nieznane. Spacerował po parkach, w których siedzieli ludzie. Spacerował po nabrzeżu rzeki, gdzie ludzie stali i patrzyli na wodę. Patrzyli na odbicie świateł miasta na wodzie. Patrzyli na piękno. I kiedy John spacerował, jego ciało zaczynało się zmieniać. Jego mięśnie, które były napięte latami, zaczynały się rozluźniać, jakby ktoś powoli puszczał linę, która trzymała go w napięciu. Linę, która była zawsze napięta, linę, która nigdy nie dawała mu odpocząć, linę, która była częścią jego, która była jego istotą, która była jego życiem. Jego umysł, który był w ciągłej gotowości, zaczynał się uspokajać. Zaczynał wierzyć, że jest bezpieczny, zaczynał pozwalać sobie po prostu spacerować, po prostu obserwować, po prostu być obecnym, po prostu być żywym. John siedział na ławce w parku i płakał. Płakał, ponieważ zapomniał, jak to jest, kiedy się nie boisz, jak to jest, kiedy możesz po prostu spacerować i nie myśleć o tym, że ktoś może cię zaatakować, że ktoś może cię obrabować, że może się stać coś okropnego. W ciągu pierwszego tygodnia w Warszawie John spacerował codziennie. Rano, kiedy było jasno, w dzień, kiedy było jeszcze jaśniej, w nocy, kiedy było ciemno. Spacerował sam. Spacerował z lokalnymi dziennikarzami, których spotkał, którzy opowiadali mu o mieście, którzy pokazywali mu miasto, którzy zapraszali go do kawiarni, do barów, do domów, do swoich żyć. John zaczął zauważać szczegóły, zauważać to, jak ludzie uśmiechali się do siebie, jak ludzie pomagali sobie nawzajem, jak ludzie oferowali pomoc nieznajomym, jak ludzie byli dla siebie dobrzy, jak ludzie wierzyli, że wszyscy byli w tym razem, że wszyscy musieli sobie pomagać, że wszyscy musieli być dla siebie dobrzy. To była kultura, której John nie widział w Nowym Jorku. Kultura, która była zbudowana nie na konkurencji, nie na strachu, nie na potrzebie chronienia się przed innymi, a kultura, która była zbudowana na współpracy, na zrozumieniu, na tym, że ludzie byli lepsi razem niż osobno. John spotkał dziennikarkę. Nazywała się Małgorzata. Była kobietą około 35 lat, z ostrym umysłem, z pasją do swojej pracy, z historiami o Warszawie, o tym, jak dziennikarstwo w Polsce było inne od dziennikarstwa w Ameryce. Ponieważ w Ameryce dziennikarstwo było o skandalach, było o konfliktach, było o tym, żeby sprzedawać gazety, ale w Polsce dziennikarstwo było o opowiadaniu prawd, było o tym, żeby pomóc ludziom zrozumieć, było o tym, żeby uczynić życie lepszym.
Małgorzata zapraszała Johna do swojego domu, do swojej rodziny, do swojego życia. Jej dom był pełen ludzi, był pełen życia, był pełen tego hałasu, tej radości, tego bałaganu, który był realny, który był żywy, który był ludzki. I John siedział przy stole, jadł jedzenie, słuchał historii i czuł, jak coś w nim zaczynało wracać, jak coś w nim zaczynało być znów żywe, jak coś w nim zaczynało wierzyć, że życie mogło być dobre, że ludzie mogli być dobrzy, że świat nie był tym miejscem, które John myślał, że było. Przez 2 tygodnie w Warszawie John zadzwonił do Sary. To była pierwsza długa rozmowa między nimi, odkąd John wyjechał. Wcześniej rozmawiali krótko. Rozmawiali o pracy, rozmawiali o praktycznych rzeczach. Nie rozmawiali o uczuciach, nie rozmawiali o tym, jak byli, nie rozmawiali o bólu, który był między nimi.
John zadzwonił do Sary w południe w Warszawie, co oznaczało, że to było wczesne rano w Nowym Jorku, co oznaczało, że Sara była w pracy, co oznaczało, że była otoczona ludźmi. Ale coś w jej głosie, w pierwszym słowie, które wypowiedziała, powiedziało Johnowi, że była sama. Nawet kiedy była z ludźmi, że była sama, ponieważ była oddzielona strachem, była oddzielona bólem, była oddzielona życiem, które ją zjadało. Jak się masz? Zapytała Sara. Jej głos był zmęczony. Był pełen tego ciężaru, który nosiła. Był pełen tego napięcia, które trzymała w sobie. Był pełen tego, że życie bez Johna było jeszcze trudniejsze, jeszcze bardziej samotne, jeszcze bardziej bolesne. Sara, musisz tu przyjechać, powiedział John. Jego głos był pełen podniecenia, był pełen odkrycia, był pełen tego uczucia, że znalazł coś, że znalazł miejsce, że znalazł życie. Musisz to zobaczyć, musisz to poczuć. Warszawa to inny świat, zupełnie inny. Ludzie tutaj żyją, ludzie tutaj mogą spacerować w nocy, ludzie tutaj się nie boją, ludzie tutaj się śmieją. Ludzie tutaj stworzyli życie, które było bezpieczne, które było dobre, które było ludzkie. Sara, nie mogę po prostu wziąć i przyjechać, powiedziała Sara, ale w jej głosie była nadzieja, było marzenie, było pragnienie wydostania się, była nadzieja na to, że życie mogło być inne, że życie mogło być lepsze. Nie mogę wziąć urlopu, nie mogę zostawić pracy, nie mogę... Weź urlop, powiedział John, przerywając ją. Przyjedź tu chociaż na 2 tygodnie. Proszę, Sara. Chcę, żebyś to zobaczyła. Chcę, żebyś poczuła to, co ja czuję. Chcę, żebyś wiedziała, że życie może być inne. I Sara zgodziła się. Sara przyleciała do Warszawy w sobotę rano, dokładnie miesiąc po tym, jak John przyleciał tam. John spotkał ją na lotnisku i pierwsze, co zauważył, to jak wyglądała, jak była wyczerpana, jak była pochłonięta, jak życie w Nowym Jorku, życie sama, życie w strachu zjadło ją.
Jej oczy były matowe, jej uśmiech był matowy, jej obecność była matowa, jakby ogień, który był w niej kiedyś, został zgaszony. John objął ją. Objął ją mocno, jakby mógł fizycznie ją trzymać, jakby jego ucisk mógł uleczyć to, co było złamane w niej, czego nie mógł uleczyć żaden lek, czego nie mógł uleczyć żaden lek, czego mógł uleczyć tylko doświadczenie, tylko przeżycie tego, że życie było możliwe, że życie było dobre, że życie było bezpieczne.
Witaj w Warszawie, powiedział John, uśmiechając się tak, jak nie uśmiechał się od dawna, uśmiechając się tak, jak uśmiechają się ludzie, którzy znaleźli skarb, którzy znaleźli to, czego szukali, którzy znaleźli drzwi z więzienia. John pokazywał Sarze miasto powoli, pokazywał jej każdą dzielnicę, każdą ulicę, każdy park, każdą kawiarnię, pokazywał jej piękno, pokazywał jej życie, pokazywał jej to, co było możliwe. Pokazywał jej parki, gdzie ludzie siedzieli wieczorem, gdzie ludzie się nie bali, gdzie ludzie po prostu byli, gdzie ludzie rozmawiali, śmiali się, całowali, tańczyli. Pokazywał jej kawiarnie, gdzie ludzie rozmawiali godzinami, gdzie ludzie zamawiali jeszcze kawę, gdzie ludzie dzielili się jedzeniem i historiami, i życiem. Pokazywał jej ulice, po których chodzili ludzie w nocy, po których chodziły kobiety same, po których chodzili ludzie, którzy wyglądali spokojnie, którzy wyglądali szczęśliwie, którzy wyglądali jak ludzie, którzy się nie bali, którzy wyglądali jak ludzie, którzy żyli. Sara patrzyła na to wszystko i jej twarz była pełna zdumienia, była pełna niedowierzania, była pełna tego uczucia, że to był sen, że to było niemożliwe, że to nie mogło być rzeczywistością. Zobaczyła kobietę, która spacerowała sama w nocy i Sara spojrzała na Johna z pytaniem w oczach. To jest bezpiecznie? Zapytała Sara i jej głos był cichy, był pełen nadziei, ale również był pełen strachu, był pełen niedowierzania w to, że takie coś było możliwe. Tak, Sara, powiedział John, biorąc ją za rękę. Tu jest bezpiecznie. Ludzie tutaj mogą spacerować w nocy. Kobiety mogą spacerować same. Ludzie się nie boją. Ludzie żyją. W trzecim dniu pobytu Sary w Warszawie wydarzyło się to, na co John długo czekał. To, na co miał nadzieję, to, o co się modlił. Powiedział jej: chcesz spacerować sama? Chcę, żebyś poczuła miasto. Sama, bez mnie. Swoimi własnymi nogami, swoim własnym ciałem, swoją własną duszą. Możesz to zrobić. Sara była przestraszona. Sara nie wychodziła sama po zachodzie słońca 10 lat. Jej ciało pamiętało strach, pamiętało horror, pamiętało to traumatyczne wydarzenie, które wydarzyło się w Nowym Jorku, które ukradło jej to prawo, ukradło jej tę wolność, ukradło jej to życie. Ale Warszawa nie była Nowym Jorkiem. Warszawa była innym miejscem, inną rzeczywistością, innym życiem, życiem, które było możliwe, życiem, które było darmowe, życiem, które było otwarte dla niej. Dobrze,
Powiedziała Sara i jej głos drżał. Było słychać, że się bała, że była na krawędzi, że była gotowa, ale nie była gotowa, że chciała, ale była przestraszona. Spróbuję. Wezmę telefon. Będziemy w kontakcie co 15 minut. Jeśli nie zadzwonię, jeśli coś się stanie.
Sara, powiedział John, biorąc ją za obie ręce, patrząc jej w oczy. Nic się nie stanie. Obiecuję ci. Tu ludzie są dobrzy. Tu ludzie pomagają sobie nawzajem. Po prostu spaceruj. Sara wyszła na ulicę Warszawy o 8 wieczorem, kiedy już było ciemno. Kiedy już była pełna noc. Kiedy ludzie jeszcze spacerowali. Kiedy ludzie jeszcze byli na ulicach. Kiedy ludzie jeszcze byli żywi. Wyszła sama, bez ciągłego kontaktu z Johnem, bez planu powrotu za godzinę, bez tego wiecznego napięcia, które nosiła ze sobą w Nowym Jorku. I pierwsze 5 minut była przestraszona. Jej serce biło szybko, jej oddech był przerywany. Jej ręce drżały, jej ciało pamiętało ból, pamiętało horror, pamiętało to, co wydarzyło się 10 lat temu, pamiętało to, czego nigdy nie chciała zapomnieć, ale nigdy nie mogła zapomnieć. Ale potem wydarzyło się coś. Nic złego się nie stało. Ludzie przechodzili obok. Ludzie uśmiechali się. Ludzie byli dobrzy. Ludzie byli po prostu ludźmi, którzy spacerowali, którzy żyli, którzy nie byli niebezpieczni, którzy nie byli zagrożeniem, którzy nie chcieli wyrządzić krzywdy. Sara kontynuowała spacer, kontynuowała oddychanie. Spacerowała godzinami. Spacerowała po parkach, po ulicach, po nabrzeżu rzeki. Siedziała w kawiarni i piła kawę, ponieważ mogła to zrobić, ponieważ kawiarnia była otwarta, ponieważ ludzie tam byli, ponieważ to było życie, normalne życie, życie, które ludzie żyli codziennie, życie, które Sara zapomniała, że było możliwe. Spojrzała na innych ludzi w kawiarni, na kobiety, które siedziały same, które piły kawę, które czytały książki, które wyglądały spokojnie. I Sara zrozumiała, że była jedną z nich, że była tą kobietą, że była wolna, że była żywa. I kiedy Sara wróciła do mieszkania Johna, kiedy znalazła go, który czekał na nią z podnieceniem w oczach, Sara płakała. Płakała głośno, płakała tak, jak nie płakała od dawna. Płakała, ponieważ była wolna. Płakała, ponieważ zrobiła pierwszy krok do tego, żeby znów być żywą. Ponieważ zrobiła pierwszy krok do ratunku. Ponieważ zrobiła pierwszy krok do wolności. Spacerowałam sama, powiedziała Sara przez łzy. Jej głos był pełen zdumienia. Był pełen ulgi, był pełen tego uczucia, że wydarzyło się cud. Spacerowałam sama w nocy i byłam bezpieczna. Byłam bezpieczna, John. Po raz pierwszy od 10 lat byłam bezpieczna. I byłam sama, i byłam żywa, i byłam szczęśliwa.
John objął ją i oboje płakali. Płakali, ponieważ oboje czuli to, co było stracone.
To, co miasto zabrało im, to, co Warszawa im zwróciła, to było życie, to była wolność, to była możliwość po prostu być. W ciągu 2 tygodni, które Sara spędziła w Warszawie, spacerowała co wieczór. Spacerowała sama, spacerowała z Johnem, spacerowała z lokalnymi kobietami, które spotkała, które opowiadały jej o Warszawie, o tym, jak żyją, o tym, jak się nie boją, o tym, jak wybrały być szczęśliwe, mimo trudności. Sara zaczęła zauważać szczegóły Warszawy, szczegóły miasta, które były ukryte przed nią w Nowym Jorku, ponieważ była zbyt zajęta przetrwaniem, patrzeniem przez ramię, sprawdzaniem zamków, upewnianiem się, że miała klucze, opracowywaniem strategii przetrwania. Ale tutaj, w Warszawie, Sara mogła po prostu spacerować, po prostu patrzeć, po prostu oddychać, po prostu żyć. Widziała piękno miasta, widziała historię w kamieniach, widziała życie w ludziach, widziała możliwość bycia szczęśliwą, widziała to, co straciła, widziała to, co mogła odzyskać. Widziała to, że było życie poza strachem, było życie poza tym, co znała, było życie poza Nowym Jorkiem. Widziała, jak ludzie żyli w Warszawie, jak ludzie stworzyli społeczność, jak ludzie wierzyli sobie nawzajem, jak ludzie byli dla siebie dobrzy, jak ludzie wspierali się nawzajem, jak ludzie wybrali być bezpieczni, wybrali być szczęśliwi, wybrali być żywi. Jej mięśnie zaczęły się rozluźniać, jej oddech zaczął stawać się głębszy, jej umysł zaczął stawać się jaśniejszy, jej serce zaczęło bić bardziej regularnie. Zaczęła czuć, że znów była człowiekiem, że zaczęła się leczyć, że zaczęła wydostawać się z tego piekła, w którym żyła 10 lat. W ostatni dzień pobytu Sary w Warszawie ona i John siedzieli w parku, patrzyli na zachód słońca, patrzyli na ludzi, którzy spacerowali wokół nich. Ludzie, którzy wyglądali spokojnie, ludzie, którzy wyglądali szczęśliwie, ludzie, którzy wyglądali jak ludzie, którzy żyli, a nie tylko przetrwali. Sara trzymała rękę Johna i mówiła mu to, co czuła, to, co odkryła, to, w co zaczęła wierzyć. Nie chcę wyjeżdżać, powiedziała Sara i jej głos był pełen bólu. Był pełen tego uczucia, że znalazła dom, że znalazła życie, że znalazła siebie. Nie chcę wracać do Nowego Jorku. Nie chcę wracać do życia w strachu, do życia w napięciu, do życia, którym żyłam ostatnie 10 lat.